Witamy serdecznie, Błażej Krawczyk, portal Calisa kropka p l i...
Mateusz Kędzia, przedstawiciel firmy MAXBUD Kędzia. No.
Właśnie, właśnie. Jakie, jakie usługi e, oferuje firma?
Głównie specjalizujemy się w budownictwie miesz- mieszkaniowym tutaj na obszarze Kalisza i okolic, ale także w ofercie mamy usługi sprzętowe e, oraz transportowe.
E, jak wygląda e, sytuacja w ogóle tej branży teraz e, w czasie e, kowida?
Można zauważyć lekkie obawy wśród inwestorów indywidualnych, ale na brak zleceń nie narzekamy. Także wciąż działamy i, i, i staramy się do, dostarczać na, na, na rynek, no, no wiadomo, najwyższej jakości usługi.
E, W Kaliszu e, s, e, jakie, jakie budynki, jakie, że tak powiem, wasze dzieła można, można, można zobaczyć?
Znaczy, no tak jak wcześniej wspomniałem, specjalizuję się w budownictwie mieszkaniowym jednorodzinnym, także no wiele domków, no, no ni- niestety obowiązuje nas RODO, to nie mogę wymienić inwestorów, ale na naszej stronie maxbudkędzia kropka com można zobaczyć przykładowe realizacje oraz na naszym fanpage'u na Facebooku.